Wow, dziewczyny, tylko spójrzcie, jak tu fajnie. Cześć wszystkim! Będziemy się razem uczyć. Proponuję wybrać łóżka. Ja wezmę dolne. A ja oczywiście biorę górne. Najbardziej mi się tu podoba. Ojej, zostawiłam walizkę na dole. Jak mam ją podnieść? Chyba nadszedł czas na odrobinę magii. Chodź tu do mnie, moja poduszko. Super. A teraz reszta rzeczy. Wspaniale. Moje zeszyty, długopisy. Ekstra. Został jeszcze kocyk. Z nim trzeba będzie się pomęczyć. No, chodź tu. Jeszcze troszkę. I jeszcze. Ojej, chyba przesadziłam. Uff. To było zabawne. Śmiejcie się ile chcecie. Przynajmniej już pościeliłam sobie łóżko. Czas, żebym ja rozpakowała swoje rzeczy. Okej, zobaczmy. O nie, moja walizka całkowicie przemokła. Co ja mam z tym zrobić? Kurczę. Myślę, że mogę ci pomóc. Poczekaj chwilkę, twoje rzeczy będą zaraz suche. Dzięki! Ale dlaczego pachnie tu spalenizną? Monika, chyba troszkę przesadziłaś. O nie, w moim zeszycie jest ogromna dziura. Przestań, wystarczy! Ojej, chyba mnie troszkę poniosło. Zdarza mi się to. Zauważyłam, że tu nie ma w ogóle roślin. Czas to naprawić. Dodajmy troszkę kwiatków. Mówiłam troszkę! Przestańcie rosnąć! Stop! Wystarczy, wracajcie do walizki. Będziecie tam siedzieć, dopóki nie nauczycie się zachowywać. Spokojnie. No i po wszystkim. Uff. Na razie mieszkacie pod łóżkiem. Ups, nie zwracajcie na to uwagi. Czas, żebym ja rozpakowała swój bagaż. Znając mój ognisty temperament, zawsze zabieram ze sobą środki ostrożności. Witam cię, mój przyjacielu. Po co ci gaśnica? A? A? A psik! Kurczę.
Nie panikujcie, dziewczyny. Wiem, co robić w takich sytuacjach. Zaraz to naprawię. No, od razu lepiej. Nie zwracajcie uwagi na drobiazgi. Ważne, że pożar został ugaszony. A, już wiemy, po co ci gaśnica. Często ci się to zdarza? Od czasu do czasu. Ale mam to wszystko pod kontrolą. Moje piękne łóżeczko. Miękkie jak prawdziwa chmurka. Ja też uwielbiam moje nowe łóżko. Mnie też się podoba moje łóżko. Wyszło rewelacyjnie. Te ośmiorniczki będą mi przypominać o morzu. Zgodnie z planem lekcji nasze pierwsze zajęcia to prawa magii. Czas jechać do szkoły, dziewczyny, nie spóźnijcie się. Pierwsza lekcja, jakie to ekscytujące. Jestem gotowa, tylko muszę wziąć plecak.
Yeah.
My też już idziemy. No, Moniko, jesteś gotowa? Nie spóźnimy się pierwszego dnia. Ciekawe, kto będzie naszym nauczycielem i co będziemy robić. Witamy w szkole magii. A, już tu jesteście. Będziemy razem uczyć się praw magii. Wow, ale super. Dziękuję. No to zaczynamy. Jess, do tablicy. Ja? Na pewno? Ale ja nie chcę. No dobra. Pokaż nam, co potrafisz. No dalej. Co potrafię? E, chwilka. Spójrzcie. Teraz będę sterowała tymi bańkami. Mogę podnieść je do góry. O, to ciekawe. Mogę też nimi żonglować. Mogę podnieść je jeszcze wyżej. Oj, nie tak wysoko. Co tu się dzieje? Dlaczego to zrobiłaś? Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Siadaj. Zobaczymy, co ty potrafisz, Grace. Jestem gotowa. No dalej, zaskocz nas.
Yeah.
Dobrze. Stworzę teraz małe tornado. O tak. Mogę je trochę powiększyć. Nieźle, nieźle. Ale myślę, że to wystarczy. Grace, zatrzymaj to! Zatrzymaj, zanim to tornado zniszczy całą klasę. Ale nie mogę go powstrzymać. Nie chce mnie słuchać. Trzymajcie się! Gdzie ja jestem? Kim ja jestem? Co tu robię? Ups, Ups. Chyba sobie pójdę.
Dokąd to, Grace? Nie skończyłam z tobą. Monika, teraz twoja kolej. Za chwilkę pokażę, co potrafię. Zacznę od czegoś prostszego. No nieźle, a może coś trudniejszego? Dobrze. I jak? No fajnie. Mogę też wysłać to gorące serce w pani kierunku. Ale proszę być ostrożną. Ojej, chyba już za późno. Wygląda pani teraz jak spalony tost. Wystarczy, moja cierpliwość się skończyła. Y, no to ja już pójdę. Ja też chcę pokazać, co potrafię. No dobra, gorzej już być nie może.
Yeah.
Zaraz, zaraz. Jeszcze troszkę. Może lepiej odejdę, zanim coś się stanie. Ojej. Wspaniale, co za piękność. To niesamowite.
Wow.
Ale co to za krzaki? Dlaczego się do mnie zbliżają? Odczepcie się! Moja cierpliwość się skończyła. Y, przepraszam panią. O, już dzwonek. Lecimy. Do zobaczenia na następnych zajęciach. Y, tak, musimy lecieć. Do widzenia. Dziewczyny, stójcie, uwolnijcie mnie! Dziewczyny! No i jak wam minął pierwszy dzień w szkole? Myślę, że miałyśmy niezły ubaw. Zgadzam się. Dziewczyny, mam pomysł. Zróbmy imprezę z tej okazji. Kilka magicznych ruchów i dodamy troszeczkę blasku. Wow, super to wymyśliłaś. Wiem, zawsze mam fajne pomysły. A oto i muzyka. Ekstra, można się bawić. Dziewczyny, a co powiecie na słodki poczęstunek? Co może być lepszego od waty cukrowej? Tylko jest troszeczkę nudna, zaraz to naprawię. No, tak jest o wiele lepiej. Ale fajnie ci to wyszło. Ja myślę, że potrzebujemy czegoś do picia. Abracadabra! Patrzcie, kolorowe i słodkie koktajle dla pięknych dziewczyn. Częstujcie się. Wow. Ekstra! Ja też coś mam. W ciągu kilku sekund przygotuję pyszny popcorn. Uwielbiam moje moce. Ojej! Chyba znowu przesadziłam. Nie szkodzi, wyszło śmiesznie.
Ja mam skittlesy i żelki. A ja mam płatki śniadaniowe i lizaki flamingi. O, nie zauważyłem posypki. Z chęcią jej spróbuję. Wow, ale fajna! Smakuje mi. A gdyby tak udekorować nią tort? Nie tylko posypać, ale wstawić ją razem z buteleczką. Super, co? A moją buteleczkę ja wcisnę tutaj. Ekstra. Stop! To był mój pomysł. Ja sam na to wpadłem, lepiej uważaj. Uwielbiam płatki śniadaniowe, zwłaszcza różowe krążki, bo to mój ulubiony kolor. Aby ułatwić dekorowanie tortu, wsypię je do miski i przyczepię z boku na krem. Wygląda pięknie, ale zajmuje dużo czasu. Wiem, co zrobię. Można je wysypać prosto z miski. Ej! Candy! Zaraz oberwiesz, zobaczysz! Andy, ale ja nie zrobiłam tego specjalnie, w przeciwieństwie do ciebie. Uważaj, bo ci uwierzę. O rany! Ale pięknie zdobiliśmy górną warstwę. Zgadzam się i zostały mi jeszcze żelki. Ach, ile ja mam pomysłów, aż nie wiem, który wybrać. Chyba najlepiej będzie umieścić zajączki z boku. Brawo ja! Mmm, pyszności. Oj, Andy już udekorował. Ja też muszę. Ale fajnie wyszło. Podoba mi się. Tort wygląda tak pysznie, że aż mi ślinka cieknie. Wow, cudowne! No to czas udekorować drugą warstwę. Wow, ile pyszności! Super! Widzę chrupki! Nigdy bym nie pomyślał, że można nimi udekorować tort. Uwielbiam je. Mmm, czad! Chwileczkę. A co o tym myślicie? Spoko, co? Nie spodziewałem się tego po sobie. Normalnie wow! Nieźle, Andy, ale ja zrobię to jeszcze lepiej. Udekoruję tort serduszkowymi żelkami i ułożę je w ten sposób. Wspaniale! Ha, i to wszystko? A ja dodam jeszcze czekoladę. Myślę, że ta będzie świetna, bo jest trójkątna jak chipsy. Połamię ją na kawałki i ułożę dookoła. Brawo! O, jaka pyszna czekolada! No to ja też coś dodam. Najpierw wezmę moje ulubione truskawkowe paluszki oblane czekoladą i zrobię z nich słodkie ogrodzenie.
Świetnie. Został mi nawet jeden paluszek. Ale pyszny. Brawo, Candy, zdolniacha z ciebie. Dzięki, z ciebie też. Już wiem, co zrobię z tą ogromną watą cukrową. Zapełnię nią wszystkie puste miejsca. A co zrobić z wiadrem żelków? Ha, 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 zjem cię! Niedoczekanie, a masz! Ups, co ja robię? Położę delfino tutaj. A tego sam zjem. Mam cię! Candy, teraz ty. Ja dostałam całe wiadro słodkiego popcornu. Jest przepyszny. Nasypię go do środka tak, jak zrobił to Andy. A na wierzchu dodam fajną posypkę. Dobra, skończyłam. O wow! O rany, ile ja mam posypki! A ja mam krem i gumę Hubba Bubba. A ja mam jeszcze żelkowe oczy. I mam pomysł. Obliżę rękę, zanurzę ją w posypce i odbiję na torcie. Fajnie to wychodzi, ale szybciej udekoruję całość. Super! A, cześć, Candy! Okropność! Okej, nadszedł czas, abym przeszła do dekorowania dolnej warstwy. Zrobię to za pomocą tego pysznego kremu, który wygląda bardzo efektownie. Wow! A kuku! A, co za ubaw! Niech moja część tortu też ma żelkowe oczy. A mi zostało jeszcze troszkę gumy i fajny pomysł, jak ją wykorzystać. Porozrywam gumę na równe kawałki i zrobię taką oto ramkę. Muszę ją tylko przyczepić na tort. Hmm, chyba czegoś brakuje. Mojej buźce brakuje ust. Szkoda, że nie mam oczu. Ech. Candy, a mogę wziąć od ciebie kawałek gumy? A dasz mi oczy? No jasne. Dzięki i trzymaj. Hurra, wyszło super! Świetnie nam poszło. Przybij piątkę, koleżanko. Jaki wspaniały tort zrobiliśmy. Jest piękny pod każdym kątem. Ach, już mi ślinka cieknie. Ale ustąpię ci kolejkę. Dziękuję, Andy. Wezmę górny kawałek. Chcę spróbować truskawkowej posypki z mojej butelki. Wow! Jestem pewna, że będzie rewelacyjna w smaku. O tak, bombowy smak. Jestem zachwycona.
Normalnie palce lizać. Teraz ty. Ja też zacznę od górnej warstwy. Spróbuję kawałka z cukierkami i posypką. Skoro Candy smakowało, to i mnie też powinno. O tak, jaki delikatny. Palce lizać. Dalej, Candy. Jak tylko zobaczyłam te lizaki w kształcie flamingów, od razu je pokochałam. Nie mogę się doczekać, aż spróbuję ich razem z ciastem. O rany, byłam pewna, że to połączenie będzie niesamowite. A jakie pyszniutkie żelki w kształcie serduszek. Prawdziwa wyżerka. Przykro mi, Candy, ale nie mogę dłużej czekać. Nigdy wcześniej nie jadłem ciasta z chipsami i żelkami. To dosyć oryginalny smak, ale mi się podoba odlot. Okej, a teraz ja wezmę kawałek z trzeciej warstwy. Oj, jaki śmieszny potworek! Paluszki Poki jak zawsze są świetne. A razem z żelkowymi oczami są jeszcze słodsze i smaczniejsze. O, Candy zajada się trzecim kawałkiem. Muszę ją dogonić. No to próbuję. O tak! Czekolada się rozpuściła i razem z ciastem i watą cukrową to prawdziwa bomba. Żelkowe oczy jak zwykle są bardzo dobre. A teraz spróbuję gumy, którą dała mi Candy. No dobra, to zaraz nadmucham ogromnego balona. Ale ekstra! Candy, widzę, że chcesz jeszcze. Może zjedzmy ten tort razem? Wchodzę w to, spróbuję twojego flaminga. A ja twojego delfina. O tak, to jest takie dobre! O, jestem taki pełny. No, nie dam rady zjeść ostatniego kawałka. Ja też nie. Przybij piątkę, było epicko.